14 Patrycja Królikowska.
Dzień dobry, zbliża się godzina 16, sobota 24 kwietnia.
22 Adriana Tatar.
Jesteśmy w lubelskiej hali Globus.
24 Dagmara Nocuń.
Witam Państwa, Piotr Wojtowicz i rozpoczynamy w Zobacz TV transmisję spotkania 22 serii PGNiG Superligi Kobiet, w którym MKS Perła Lublin podejmuje Eurobud JKS Jarosław.
26 Paulina Wdowiak. Numer 33 Jacqueline Anastasio. 39 Natalia
Ekipa z Podkarpacia. Zobaczymy, jak będzie w tej czwartej rywalizacji. Rosiak. Podanie do Balsami. Ta znalazła drogę
Magda Balsam, brawo Balsam. Druga bramka Lublina.
do siatki.
Żółta.
Walentyna Nestiaruk, no i podanie na pamięć. Nieudane do Kozimur. W kontrze Dagmara Nocun.
Dagmara Nocuń. Piękna asysta Kingi Achruk.
I 3-1 dla mistrzyń Polski.
Brawo Kinga, brawo Daga. Marina Razum.
Natomiast sędziowie wskazali na 7. metr. I piękny,
Martyna Żukowska, trzecia bramka gości.
piękny rzut takim delikatnym lobem Martyna Żukowska. Poradzą sobie jarosławianki w osłabieniu, znaczy w przewadze, ale sobie nie poradziły. Przechwyt Magdy Balsam.
Magda Balsam, brawo Balsam.
Łatwa bramka po kontrze. Bardzo trudnym rywalem są obrończynie z Lublina, ale ostatecznie piękne podanie do Sylwii Matuszczyk na koło.
Sylwia Matuszczyk, to siódme trafienie Jarosławia.
Natomiast piłka po rzucie Aleksandry Zimny zablokowana. Szybka akcja, no i poradziła sobie z rzutem Dagmary Nocun Karolina Szczurek, ale piłka wróciła prosto w ręce Magdy Balsam.
Magda Balsam skuteczna dobitka po rzucie Dagmary Nocuń. Jest 10. bramka dla Lublina.
Podanie do Kozimur. Jej rzut broni Marina Razum. Podanie do kontry, ale wydawało się stracona piłka. Przechwyciła ją Adriana Tatar.
Zebrała piłę i rzuciła Adriana Tatar. 15. trafienie Perły.
I teraz jeszcze wyższe prowadzenie 15-10.
Brawo Andrii!
Sandra Zimny. Wyprowadzona pięknie na czystą pozycję. Julia Pietras znaleziona na kole i już muszą decydować się na rzut.
Julia Pietras.
Jarosławianki pięknie obsłużona przez Aleksandrę Zimny.
Walentina Nestiaruk, 16. trafienie Jarosławia.
Walentyna Nestiaruk z koła nie miała problemu. Achruk to Aleksandry Rosiak. No i ta po zwodzie wymanewrowała
Aleksandra.
obrończynię z Jarosławia, zdobyła swoją szóstą bramkę. Wskazują sędziowie grę pasywną. Piękne podanie do Sylwii Matuszczyk w stylu
Sylwia Matuszczyk, 19. trafienie gości.
Tar.
No i piękna bramka.
Ależ petarda Natalia Nosek!
Natalii Nosek z drugiej linii. Czwarte trafienie. Nestiaruk do Kozimur. No i piękna akcja. Po raz kolejny, tym razem
Katarzyna Kozimur, 21. bramka Jarosławia.
Kozimur zmyliła obrończynię z Lublina. Piłkę, pokazali właściwe miejsce rozpoczęcia po rzucie wolnym.
Bezbłędnie Aleksandra Rosiak, brawo Rosji!
No i teraz kolejny piękny rzut z drugiej linii.
25. bramka.
Sędziowie wskazują grę pasywną. Teraz już Kozimur znalazła sposób na Weronikę Gawlik.
Katarzyna Kozimur to 22. trafienie Jarosławia.
Więckowska. Dorosiak i obsłużyła pięknym podaniem Jan Szarowagę na kole.
Joanna Szarawaga, brawo Johnny!
Ta nie pomyliła się, 27-24. Mistrzem Polski, jeśli one za moment wpiszą się na listę strzelczyń, to wszystko będzie jasne, ale teraz rzut Aleksandry Rosiak, Lublinianek, tylko kosmetyka wyniku.
Skuteczna dobitka.
Teraz w wykonaniu Walentyny Nestiaruk.
Walentina Nestiaruk, 25. bramka Jarosławia.
Jak będzie wyglądał ostateczny wynik? Na pewno zakończy się ten mecz zwycięstwem miejscowych.
Joanna Szarawaga, brawo Asia!
Jana Szarawaga z koła 29-20. Lublinianki przesuną się o jedną pozycję wyżej.
Sygnalizacja gry pasywnej i Jacqueline Anastasio zdobywa 30.
No i teraz Jacqueline Anastazji, zaskakujący rzut, 30 trafienia, pierwsza bramka Brazylijki.
bramkę dla Lublina.
Ostatnie sekundy meczu, czy jeszcze uda się przyjezdnym zniwelować? Olesia Parandi i tak trafia do siatki jeszcze przed syreną.
26.
30-26.
trafienie dla Jarosławia.
Taki jest końcowy rezultat.
Olesia.